Miał na sobie brązowy strój, siedział skulony w kościelnej ławce. Trząsł się, za chwilę zniknął, mówi jedna z naocznych świadków zdarzenia.
Witam Was, drodzy widzowie, bardzo serdecznie, ale to bardzo serdecznie. Dziś mam tu kompana do losowania, specjalnie tych gadżetów do Was. Ale on już nie chce losować, bo uciekał. To jest taki kot, który jest znaleziony na urbexie, gdyż go znalazł tam w kartonie, zakopany strasznie głęboko. Ale to z dzisiejszym odcinkiem nie ma nic wspólnego. My sobie dziś omówimy dwa tematy. Pierwsza sprawa to Park Świerklański. Podczas końcowych już pożegnań z Wami zrobiłem parę fotek na miniaturkę. Ja tych fotek nie przeglądałem podczas montażu tego filmu. Dopiero po renderowaniu zobaczyłem, jak chciałem zmontować miniaturkę, że uchwyciła się dziwna istota. Taka błękitna. Ja taką istotę już widziałem na kopcu w Piekarach Śląskich. Nie uchwyciłem tego kamerą, bo to coś szybko bardzo prze-, przebiegło. Ja wtedy miałem kamerę na prosto i nie mówiłem o tym, że tam mi takie coś przeby-, prze-, przebiegło. Jak chcecie ten odcinek zobaczyć, to tu będziecie mieć nazwę i wpiszcie to u mnie na kanale w wyszukiwarce, tam wam wyszuka ten odcinek. Nie tylko ta niebieska istota się ujawniła na fotce, bo jeszcze są jakieś dziwne jakby pajęczyny u góry, jak widzicie, bo ta fotka była robiona w przejściu tego parku. Po prawej stronie był kosz, latarnia u góry, po prawej stronie, po lewej stronie nie było nic i po tej lewej stronie właśnie ukazała się ta niebieska istota, jak ją widzicie. U góry były jakieś dziwne wstążki czy cokolwiek, no tam nic takiego nie było. Nie wiem, co to jest, skąd ta istota się wzięła, jak się ukazała. Nie miało to miejsca, żeby się skądś odbiła, bo tam nie ma nic niebieskiego, ale się ukazała. Drugie zdjęcie, które wam teraz pokazuję, widać w ogóle cień zamazany, jakby tam coś było na tym zdjęciu i też to jest bardzo dziwne. Ten park ogólnie jest bardzo ogromny i badam sektorami. Ja w tym parku widziałem też złą energię.
Ta zła energia jest w pewnym sektorze, do którego się też wybiorę i może coś uchwycimy. Jest tam taka zła energia, bo widziałem ciemne cienie. Tak więc do tego sektora się wybierzemy. A drugą z historii to chciałbym Wam po powiedzieć po losowaniu, bo większość z Was też mi pisała na komentarzach, czy w kościele straszy. Są takie kościoły i nawet jest taki kościół w Polsce, o którym zaraz się dowiecie po losowaniu. Nie tylko na pewno ten kościół jest w Polsce, w którym może straszyć, ale w tym akurat kościele w Dolnym Śląsku zdarzyła się dziwna bardzo sytuacja, ale to się dowiecie za chwilę po losowaniu. Teraz sobie polosujemy, kto wygra jakiś tam gadżet. Ja nie będę patrzał, żeby nie było. Pomieszamy, pomieszamy. Pomocnik oczywiście uciekł z miejsca zdarzenia i się śpi już, nie? Wiadomo. Dobra, wyciągniemy pierw jeden los, nie patrząc. Tygrys siedem sześć osiem sześć. Tygrys siedem sześć osiem sześć. Tu jest ten nick. Niech się ze mną skontaktuje na maila robert e trzydzieści sześć kropka r r małpa gmail kropka com. Tutaj niech się ze mną skontaktuje. Ta osoba dostanie bryloczki. Wyślemy jej to, nie wiem czy impostem, czy czymkolwiek. Niech do mnie napisze, dogadamy się, jak to będziemy wysyłać. Oczywiście magnesik też dostanie. I jeszcze jedna osoba. Nie będziemy tu patrzeć, zamieszamy, zamieszamy, pomocnik uciekł, wiadomo. O. Zobaczymy, kto to teraz tutaj wygrał.
Mm. Hardcore zero zero jeden jeden zero zero. Hardcore zero zero jeden jeden zero zero. Taki nick też niech się ze mną skontaktuje na maila. Jeszcze raz ten mail. Tu będzie ten nick. Mail będzie tutaj. Robert E trzydzieści sześć kropka R R małpa gmail kropka com. Tutaj. Te dwa niki wygrały z całego miesiąca z losowania gadżetów na Paranormal Gosh T V. A teraz Wam przedstawię z Sędzisławia kościół, w którym straszyła dziwna postać i to w dziwny sposób, bo dużo z Was pytało się, czy może w kościele straszyć, czy może na przykład na cmentarzu straszyć, czy są tam jakieś dusze, dusze, czy tak dalej. Na cmentarzach to jest tak, że cmentarze są wyświęcone i nie zawsze na, na każdym cmentarzu coś się dzieje, ale znam taką sytuację, że tutaj w Katowicach, nie mam tego filmiku, pewien ochroniarz cmentarza widział na kamerze taką białą kulę, jak sobie o dwunastej w nocy biegła. Nie mam tego nagrania, szkoda, bo bym wam pokazał i to było coś niesamowitego. Nagle znikąd pojawiła się kula, jeszcze tam była latarnia i sobie biegła. Dobra, to chodźcie do tego materiału.
Miał na sobie brązowy strój, siedział skulony w kościelnej ławce. Trząsł się, za chwilę zniknął, mówi jedna z naocznych świadków zdarzenia. Pokazał się też innej osobie. Wieś Sędzisław to wieś leżąca w gminie Marciszów. Powierzchnia ludności wynosi sześćset trzydzieści sześć osób, z tego czterdzieści dziewięć przecinek siedem kobiety, a pięćdziesiąt przecinek trzy mężczyźni. Ja mieszkam w okolicy od urodzenia. Pamiętam Marciszów i Sędzisław, pamiętam Miedziankę. Tutaj też był wtedy inaczej, stało więcej domów. Obok tego nowego kościoła był skup żywca. Inaczej to wszystko wyglądało. Ten obiekt z żywca wyjaśnimy sobie w materiale później. Pewien sceptyk, dowiedziawszy się, że w kościele wydarzyło się pewne zjawisko, jak to mała wieś, zareagował na rozniesienie się plotek i po przybyciu reporterów Chciał ich po prostu pobić, popluć lub inaczej. Jak to w malutkiej wiosce nikt nie chciał słyszeć o wydarzeniu w kościele. Rozmawiać o tym też nie chcieli. Wiecie, jak to w małych wioskach. Wszyscy siedzą cicho, żeby nic nikomu ani słowa nie pisnąć. Kilka lat temu zrobiło się w mediach głośno z powodu rzekomego pojawienia się ducha w tajemniczym kościele. Postać ubrana w brązowy płaszcz widziało ponad trzy osoby. Jak to możliwe, że rzeczywiście tam straszy w tak młodym kościele? Ile ja pamiętam, to ziemia powstała cztery przecinek sześć miliarda lat temu. Na tej ziemi, gdzie stał kościół, mogło się wydarzyć wszystko. Mogli być grobowce, mógł być kiedyś cmentarz, mogło się coś wydarzyć na tej ziemi. Tak mi się wydaje. Pierwszej osobie, która zobaczyła zjawę w brązowym ubraniu, była kościelna podczas mycia podłogi i podlewania kwiatków. Siedział w trzecim rzędzie i nagle zniknął. Jedna z mieszkanek opowiada reporterowi, w końcu się przemogła, że nie tylko kościelna widziała zjawę, ale potem duch objawił się po raz drugi komuś innemu. Siedział w podobnym stylu, w podobnym ubraniu w trzeciej ławce i nagle zniknął. Dopiero ksiądz zajął się po trzecim objawieniu zjawy, po prostu nie chciał rozgłosu i straszyć mieszkańców, że w kościele straszy. Ksiądz zareagował dopiero po trzecim wydarzeniu. Dlaczego? Już wam wytłumaczę. Mała wieś, w której mieszka sześćset trzydzieści sześć mieszkańców. Jeśli taka sytuacja miała miejsce, a to by się rozniosło, to podejrzewam, że tacy chłopi i kobiety z tej wsi nie wchodziliby do tego kościoła. Przez to ksiądz tak zareagował. To było tak. Dwie osoby myły podłogę w kościele i nagle wiadro z wodą zaczęło fest mocno się przesuwać, nagle się wylało. Te osoby wybiegły z tego kościoła i poleciały od razu do księdza. Ksiądz na niedzielnej mszy odprawił kazanie za duszę tego osobnika w tym brązowym płaszczu. I jak myślisz, dlaczego zjawa pojawiała się w tak młodym kościele? Jedna z mieszkanek mówi do reportera: Tu wcześniej była łąka, nie stał żaden cmentarz, ani nic takiego, ani żadna mogiła. Po co by miał duch przychodzić do kościoła, mówi jedna z mieszkanek. To, co ja wam wcześniej powiedziałem, Ziemia ma cztery przecinek sześć miliarda lat. Na tej ziemi mogło się wszystko wydarzyć. Znów inny mieszkaniec mówi, niedaleko kościoła rzeczywiście tam była tylko łąka, ale nieco dalej mieścił się zakład, fabryka. Rozebrano ją w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku. Ale trochę wcześniej słyszałem jeszcze od chłopaków, że w tej fabryce doszło do tragedii. Jakiś mężczyzna stracił życie. A jak ty myślisz, widzu, czy duch mógł przychodzić do tego kościoła i modlić się o łaskę, czy uważał to jako czyściec? Pisz w komentarzach. To tyle. Widzimy się w niedzielę na odcinku stacjonarnym. Pozdrawiam Was. Cześć. Do zobaczenia.